Cały czas jakiś pip, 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 pip. O kurwa, no to jest ten. Paja, pajączek. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dobra, ginę. Ja, dobra. Albo pojawiać się może. Tu może? Jest, zajebiście mamy. Okej, okidoki. Teraz tylko, żeby mnie nikt nie zabił. No i pościg będzie zrobiony. O kurwa, no idę. Dobra, jak najdalej od tego. Jeszcze jest light. Tyk. Jesteśmy na miejscu. Już nawet podświetla, gdzie ją dać. Cyk. Elegancko, nie? I misja zrobiona. Jakaś amunicja. Osłonka, bandaże się przydadzą. Skoro tu mamy innego. Już mnie widzi. O kurde.
Hey man, I don't have any. I don't have any. Why, why people you?
Elo, kurde, siemandero.
Man, I don't have anything.
O, to ta broń ciężka to. Taka sobie. Ja, no mordo. O kur... No, on też miał broń ciężką. Mega chamiku. Nie ma to jak większość kul w ziemię. O kurde. Z wszystkich stron świata. Dobra, nie dało się. U? On mnie słyszał, czy kogoś gdzieś indziej?
No ale widzisz, patrz, tu jest ta maszyna. A R C. Tu jest jakiś ziomek w ogóle. Którego już nie ma z nami. Bo go zbombiłem. Dobra, a i nie ma. Droida, grzechotnik. O, afrykański grzechotnik. Ej, kurwa, to jest jakiś pierdolony P V P. Nie, nie. Nie, no nie, i ta sama postać. Ej, dosłownie mój klon. Mój klon. Ej, mój klon mnie zabił i... On mnie widział? Hello? L O G, L O G. Elegancko, jeszcze chłopa zbombiliśmy. Dobra, nawet już nie trzeba było go dobijać, sam się poddał. A ja nie mogę już kupić. Ty, ja mogę sobie kupić skina. Bo taki, ale taki ubłocony. Normalnie, co to jest? Brudne plamy normalnie. Na ryju. Pakiet rozpierducha. <laughs> Co to kurwa są za pakiety, ty? Pakiet zwiadowcy. Kanister. A to ten kanister coś daje? Aha, to jest akcesorium do plecaka. Aha, a tu jest tylko skafander, jak u astronauty.
No i to jest fajne. To jest mega G. A ja nie mogę następnego. No to chyba najpierw to muszę. Dobra, to jest odblokuję. Okej. Mamy to. Mamy to. Kupiliśmy. I tu ukończ. Lecimy na niego. Elo! O kurwa, a tylko... Knockout, knockout. Dobra. Że ja się boję, że tu mnie ktoś zaraz dojedzie. Granaty se wezmę. I co se wezmę? O, już, już dokładnie. O kurde! Przyszedł, pozamiatał. No. No dobra. Otwieramy i uciekamy. Szybki rajdzik. Też takie czasami muszą być.